Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na kolejny test pamięci, tym razem od Team Group. Marka być może nie jest zbyt dobrze znana w Polsce, aczkolwiek ich produkty coraz częściej zaczynają się pojawiać na półkach sklepowych. Produkują nie tylko pamięci RAM, ale chociażby jeszcze dyski SSD. Pamięci, jakie do mnie przyjechały, to T-Force Xtreem, taktowanie 4000 MHz, opóźnienia CL 18, 20, 20, 44 i napięcie 1,35 V. Kości, jakie zostały tutaj zastosowane, to prawdopodobnie Samsung, tak przynajmniej jest napisane na opakowaniu producenta, aczkolwiek nie byłem w stanie tego sprawdzić, bo program Typhoon nie chciał odczytać tych pamięci to raz, a dwa, że chcąc zdemontować radiatory, są one na tyle mocno przyklejone do samych modułów pamięci, że nie byłem w stanie tego zrobić bez uszkodzenia kości. Co do samych kości, czarne PCB z potężnym radiatorem, także tutaj nie powinno być problemu z temperaturami. Zrobiłem też zdjęcie, w dalszej części filmu Wam pokażę, jak wyglądają temperatury tych radiatorów podczas obciążenia pamięci. Są to memki jednostronne, także moduły mamy po jednej stronie laminatu. No i jak pewnie zauważyliście, nie ma tutaj podświetlenia RGB. Dla mnie to nie problem, no ale dla niektórych z Was może akurat będzie to minusem. Nie wspomniałem jeszcze o jednej rzeczy, mianowicie mam zestaw 32 GB, ale testy wykonałem na dwóch kościach, czyli na 16 GB. Ponieważ na czterech kostkach ta wydajność jest lepsza, co możecie zobaczyć na załączonym obrazku w grze Far Cry New Dawn. Na czterech kościach mamy o 3 FPS średnio lepszą wydajność i zwróćcie też uwagę na zużycie pamięci. W przypadku dwóch kości było to 7,7 GB, a w przypadku czterech ponad 8. Tutaj nie sądzę, żeby sama ilość pamięci miała na to wpływ, ale raczej obsadzenie czterech banków na płycie głównej. Lipton, jak się nie mylę, robił kiedyś takie testy, albo u siebie na kanale, albo na X-Kom, już nie pamiętam, że obsadzenie czterech banków pamięci nawet na płycie mainstreamowej, czyli działającej w dual channel, daje wzrost wydajności. Co do podkręcania tych pamięci, to udało mi się uzyskać zegary 4266 MHz z opóźnieniami CL 17, 18, 18, 42 i TRFC ustawione na wartość 421 z napięciem 1,41 V. Jak i 4400 MHz z opóźnieniami CL 17, 19, 19, 42, TRFC 600 z napięciem 1,47 V. Niestety każda próba podniesienia taktowania powyżej tych wartości, nawet mocno luzując timingi i podnosząc napięcia, nie dawała żadnych rezultatów, komputer po prostu nie chciał się uruchomić. Także teraz zapraszam Was na testy, które wykonałem w kilku grach, dosłownie czterech. Rzecz jasna takich, które typowo leżą na procesorze i w rozdzielczości 1080p. Porównałem profil XMP, czyli te standardowe ustawienia, jakie mamy zaraz po wyjęciu z pudełka tych pamięci, versus te zegary, które udało mi się uzyskać, czyli 4266 i 4400. Jaki będzie również porównanie do pamięci G-Skill, które niedawno testowałem u siebie na kanale. Zobaczycie, jakie są różnice wydajności pomiędzy tymi modułami.
W Wiedźminie 3 nie ma powalających różnic w wydajności pomiędzy profilem XMP a taktowaniem 4266 MHz. Jest to zaledwie 2%. I dokładnie tyle samo zyskujemy przy taktowaniu 4400 z wyższymi opóźnieniami. Far Cry New Dawn przy taktowaniu 4266 MHz względem standardowych ustawień wydajność wzrasta o około 6%, a podbijając zegary o 133 MHz zyskujemy kolejne 2. Kingdom Come Deliverance to tytuł typowo procesorowy i tutaj przy pamięciach pracujących z zegarem 4266 MHz zyskujemy około 4%, a wydajność nieznacznie wzrasta przy taktowaniu 4400. I na koniec Shadow of the Tomb Raider, tutaj 5% wyższa wydajność zarówno na RAM taktowanym 4266, jak i 4400 MHz. Warto jednak zwrócić uwagę na aż 17% różnicę w wartości 1% low. Zobaczcie teraz, jak RAM T-Force Xtreem wypada względem pamięci G-Skill, które niedawno testowałem. Na taktowaniu 4266 MHz w trzech tytułach różnice są marginalne, okolice 1,5%, a w Shadow of the Tomb Raider wyniki są identyczne. Przy pamięciach taktowanych zegarem 4400 MHz, poza Shadow of the Tomb Raider, gdzie wynik ponownie jest identyczny, notujemy około 3,3% lepszą wydajność na pamięciach G-Skill. Z pewnością wpływ na to miały niższe opóźnienia na tych modułach. Jak widzieliście, po podkręceniu tych pamięci możemy jeszcze ugrać kilka procent na wydajności, do 6 przy taktowaniu 4266 MHz i do 8% przy taktowaniu 4400. Natomiast moim zdaniem w przypadku tych konkretnych modułów 4266 MHz będzie optymalnym ustawieniem ze względu na niskie napięcia na samych pamięciach, jak i napięciach VCCIO i VCCSA. Przy wyższym taktowaniu trzeba było już je windować, zwłaszcza właśnie napięcia IO i SA do wartości 1,35 V. Nie są to wartości niebezpieczne, ale już dość wysokie i też one wpłyną z pewnością na temperatury waszego procesora. A różnica między 4400 a 4266, jak widzieliście, no nie jest jakaś powalająca. Co do porównania z G-Skillami, dlatego też robiłem testy na dwóch kościach po 8 giga, żeby było dobre odniesienie. No tutaj G-Skille delikatnie lepiej wypadają, ale ze względu na niższe opóźnienia, które udało się na nich ustawić. I tutaj być może są kości Samsunga, ale z pewnością nie są to kości B-Die, co było widać chociażby po samych właśnie opóźnieniach, które udało mi się na tych pamięciach ustawić. No i gdyby były tu B-Die, to z pewnością producent pochwaliłby się tym na opakowaniu z całą pewnością. Co do temperatur, niestety nie było możliwe ich odczytanie za pomocą oprogramowania, nie było żadnego czujnika, ale zrobiłem zdjęcie kamerą termowizyjną pod obciążeniem. Obsadziłem 4 banki, czyli użyłem 32 giga, podkręciłem pamięci na 4400 MHz, napięcie 1,47 V, No i na dwóch najcieplejszych modułach odnotowałem około 43 stopnie Celsjusza. Także nie będzie tutaj problemu z przegrzewaniem się, no ale to, o czym mówiłem wcześniej, te radiatory są naprawdę bardzo solidne i konkretne na tych kościach. Co do ceny, w Polsce jeszcze nie widziałem, żeby były one dostępne, aczkolwiek ma ona wynosić około 750 zł. Moim zdaniem całkiem spoko. Jak widzieliście, możemy całkiem nieźle je pocisnąć z niższymi nawet timingami, aniżeli te, które są oryginalnie zaimplementowane przez producenta. Na dzisiaj to byłoby tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak macie jakiekolwiek pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, trzymajcie się. Pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.